Dzień dobry, szanowni państwo. Chcielibyśmy przedstawić to, co udało się nam w ostatnim okresie osiągnąć. Nasz szpital jako jeden z 10 wytypowanych czy biorących udział w takim bardzo prestiżowym programie szkolenia laparoskopowego rozpoczął już pracę w chirurgii bariatrycznej, bo akurat taką część tego programu została przez nas wybrana. Ten program rozpoczął swój początek, miał swój początek w październiku zeszłego roku. Niestety z powodu epidemii COVID zostało to troszeczkę wstrzymane, ale miło nam poinformować, że w końcu udało się ten program do końca uruchomić. 18 czerwca miała tutaj u nas inauguracyjne takie rozpoczęcie, inaugurację tego programu. Były to dwa zabiegi z zakresu chirurgii bariatrycznej. Te zabiegi były wykonane przez dwójkę tutaj asystentów, czyli kolegę i koleżankę, wraz z udziałem pana profesora Piotra Majora, który pomagał przy tych zabiegach. Te zabiegi będą już tak naprawdę rutynowo w naszym ośrodku wykonywane. Może więcej o samym programie szkoleniowym, o tym, jak to wygląda, to opowie kolega.
Program Ethicon Step Academy jest ogólnopolskim programem szkoleniowym pod patronatem firmy Johnson Johnson. Do programu zakwalifikowało się 10 ośrodków w kraju, w tym nasz ośrodek w Kamiennej Górze. W ramach programu szkoleniowego rozwijane są techniki chirurgii małoinwazyjnej, przede wszystkim laparoskopii jamy brzusznej. Tak jak szef wcześniej wspomniał, planujemy w naszym oddziale rozwinąć w szerszym stopniu chirurgiczne leczenie otyłości. I program ten miał już swoją inaugurację. Pacjenci są zadowoleni z leczenia, zostali wypisani do domu. Przebieg dotychczasowych zabiegów odbył się w sposób niepowikłany. Zapraszamy do uczestnictwa, do zgłaszania się do nas, do oddziału osoby zainteresowane chirurgicznym leczeniem otyłości.
Do leczenia bariatrycznego w zasadzie kwalifikowane są osoby, których BMI wynosi powyżej 40. Natomiast w niektórych przypadkach nawet jeżeli BMI jest mniejsze, zwłaszcza jeżeli dotyczy to osób z cukrzycą, z dodatkowymi obciążeniami, z zespołem metabolicznym. Tutaj wtedy kryterium tej masy ciała nie jest tak bezwzględnie, na szczęście nie jest bezwzględnie przestrzegane. Wymagana jest oczywiście kwalifikacja, rodzaj zabiegu dobierany jest dość indywidualnie do pacjenta. To nie jest tak, że wszyscy mają robiony taki sam rodzaj zabiegu, natomiast pacjent zgłaszający się jest oceniany pod kątem tego, co on potrzebuje tak naprawdę mieć zrobione oraz oceniany jest jego stan ogólny, który z zabiegów byłby dla niego najbardziej bezpieczny i najbardziej optymalny. Bo w tym wszystkim chodzi o to, żeby ten pacjent, który będzie zoperowany, chociaż nie zawsze jest to konieczne, był jak najbardziej zadowolony z przebiegu samego leczenia oraz z jego efektów. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że w oddziale chirurgicznym naszym chirurgia laparoskopowa jest dziedziną rozwijaną od dawna, ponieważ też pacjenci operują się, jeżdżą do różnych ośrodków, nie wiedząc, że my również robimy zabiegi laparoskopowe na przykładzie przepuklin pachwinowych czy przepuklin brzusznych z użyciem najnowocześniejszych siatek, nawet siatek trójwymiarowych, opisywanych jako trójwymiarowe, wszywanych w pachwinę. Dodatkowo robimy też zabiegi laparoskopowe nawet w chorobach infekcyjnych, przykładowo perforację żołądka czy zapalenia wyrostka robaczkowego. Również, jeżeli tylko jest to możliwe, staramy się to leczyć laparoskopowo. Generalnie jako zespół chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, żeby chirurgia, która generalnie kojarzy się z nożem i wielką raną, stała się bardziej przyjazna dla pacjenta, żeby stała się taką dziedziną, którą możemy z bardzo małego dojścia, z bardzo małych nacięć zrobić coś, co pacjentowi przyniesie ulgę, pomoże, będzie on z tego bardziej zadowolony. Na pewno największą zaletą zabiegów laparoskopowych jest to, że pacjenci w zasadzie następnego dnia chodzą, ruszają się, zaczynają jeść. Zwykle średni pobyt po laparoskopii jest bardzo krótki, około 2-3 dni. Więc dosyć szybko oni są na nogach, są uruchomieni, czują się zwykle bardzo dobrze po takich zabiegach, zdecydowanie lepiej niż po zabiegach otwartych.
Kwalifikacja do leczenia bariatrycznego odbywa się u nas w poradni chirurgicznej. Stąd pacjenci kierowani są do endoskopii, na gastroskopię, którą również my wykonujemy, tak więc wiemy, z czym będziemy mieć do czynienia w trakcie tego zabiegu. Po zakwalifikowaniu pozytywnym z poradni pacjent kierowany jest do nas na oddział i już dalej przygotowywany, leczony. Również u nas odbywają się kontrole pooperacyjne, także pacjent jest cały czas pod naszą opieką od momentu przyjścia do momentu w zasadzie wygojenia i wyleczenia.
Chciałbym przedstawić też zespół uczestniczący w programie szkoleniowym. Koleżanka Kinga Ratajczak oraz pan kolega Damian Chwaliński. Są to osoby objęte programem, które w nim uczestniczą. No ja jako szef oddziału, tak powiem, jestem zobowiązany przynajmniej próbować im w tym pomagać.